Witajcie! Nadszedł wreszcie czas na zakończenie mini-trylogii realizowanej w serii krótkich audycji kanałów CONTRA LEGEM pod wspólnym tytułem Po godzinach. Po prezentacji zabawnych, nietypowych i absurdalnych przepisów prawa w U S A i Europie, pora na zamknięcie tematu i krótki wyciąg z ciekawych zapisów legislatury reszty świata. Będzie to ostatni epizod poruszający tę materię, a w kolejnych, choć seria miała być traktowana z przymrużeniem oka, zajmiemy się także między innymi sprawami poważnymi dotyczącymi historii kryminalnych z okresu drugiej Rzeczypospolitej. Jest to pokłosiem poszukiwań dokumentacji w sprawie Nikifora Maruszeczki, omawianej w niedawno opublikowanym odcinku serii regularnej CONTRA LEGEM. Spraw jest mnóstwo, ale z reguły skąpe materiały nie pozwalają przygotować audycji obszernej i dobrze udokumentowanej. A naprawdę warto wspomnieć o pewnych mało znanych i nierzadko szokujących historiach. Wątków humorystycznych nie porzucamy jednak całkowicie i na pewno zajmiemy się takowymi po godzinach. Po tym przydługim wstępie przechodzę jednak do meritum. Oto wyłowione z sieci dziwne, zabawne i absurdalne przepisy prawne z obszaru reszty świata. Przegląd rozpoczniemy od Australii. W stanie Victoria kobiety nie mogą nosić krótkich, różowych spodenek w niedzielę po godzinie dwunastej. W tym samym stanie wyłącznie wykwalifikowany elektryk może się zajmować wymianą żarówek. Praca na drabinie również wymaga stosownego certyfikatu. Osobom bez uprawnień grożą kary finansowe. Bary zobowiązane są zapewnić stajnię, wodę i paszę dla koni swoich klientów. Nie wolno ponadto jeździć po ulicy, jeżeli do środka lokomocji przywiązany jest pies lub koza. A jeśli nawet nie doczepiłeś biednego zwierzaka do pojazdu, to i tak musisz pamiętać, że prędkości nie można przekroczyć nawet o trzy kilometry na godzinę, a na rower nie wolno wsiąść bez kasku, bez względu na wiek. Nie wolno także chodzić po prawej stronie chodnika. Dla pieszych obowiązuje również ruch lewostronny. Zabroniono także wychodzenia na ulicę w czarnym ubraniu, filcowych butach i z twarzą umalowaną na czarno pastą do obuwia. Legislatura stanu Victoria nie pozwala ponadto dać dziecku urodzinowego tortu, który zaniesie do przedszkola, by świętować z kolegami, z powodu groźby zatrucia. Przekraczając granicę stanu należy bezwzględnie posmarować się kremem na słońce pod groźbą zakazu wjazdu. A jeśli już gościsz w stanie Victoria, pamiętaj, pod żadnym pozorem nie handluj z piratami.
W stanie Queensland nie wolno zostawiać kluczyków w samochodzie. Za to taksówki muszą przez cały czas wozić w bagażniku zapas siana. Na znanej plaży Brighton Beach można kąpać się wyłącznie w kąpielówkach zakrywających ciało od szyi po kolana. Australijki mogą sobie odliczyć w zeznaniu podatkowym torebkę. Należy jednak prowadzić stosowną ewidencję i umieć udowodnić, że w torebce znajdują się rzeczy niezbędne do pracy, na przykład dokumenty. Dzieci nie mogą kupować papierosów, ale palenia nie zabrania się. Do czasów masakry w Port Arthur w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku na Tasmanii legalne było posiadanie A K czterdzieści siedem, czyli tak zwanego Kałasznikowa, natomiast nie wolno było być gejem. W Kanadzie jeden na pięć utworów emitowanych w radio musi być śpiewany przez Kanadyjczyka. W prowincji Ottawa trzynastu Indian wystąpiło do władz o wydanie zakazu płacenia za skalpy. Od tysiąc siedemset pięćdziesiątego szóstego roku obowiązuje tam bowiem rozporządzenie królewskiego gubernatora brytyjskiego Williama Lawrence'a, zachęcające w ten sposób do skalpowania tubylców. Jeśli robisz zakupy w Kanadzie, bądź przygotowany na to, że kasjerzy mogą nie przyjąć od ciebie pełnej zapłaty w monetach. Wedle tamtejszego prawa sklepy mogą tak postąpić, jeśli za jednym razem użyjemy więcej niż dwudziestu pięciu jednocentówek. W Libanie obowiązuje zakaz tracenia dziewictwa przed ślubem. Jeśli mąż udowodni, że oblubienica nie była dziewicą, ma prawo odesłać ją z powrotem do rodziców. Prawdopodobnie właśnie z tego też powodu zakazano dokonywania zabiegów kosmetycznych, które przed ślubem przywracają utracone dziewictwo. Jako ciekawostkę można podać informację znalezioną w sieci, iż władze jednego z zakładów karnych w Libanie zakazały skazanym nudzenia się w celach. Gdy tylko zaczyna doskwierać im bezczynność, zaczynają głośno śpiewać. Jest to znak dla pracowników więzienia, by zorganizować im zajęcie. Na Kubie, pod groźbą utraty auta, nie wolno wozić prywatnym samochodem nikogo oprócz najbliższej rodziny. Biuro Polityczne Komunistycznej Partii Kuby wydało zakaz przemawiania dłużej niż godzinę. Zasada nie obowiązywała oczywiście Fidela Castro, którego średni czas przemówienia według obliczeń sięgał pięciu i pół godziny. Tak na marginesie, jakie to szczęście, że u nas się raczej streszczają. W Chinach, a konkretnie w Pekinie, w wielu barach obowiązuje zakaz wstępu brzydkim kobietom. W całym natomiast kraju znalezienie u kogoś skóry pandy oznacza karę śmierci z klauzulą natychmiastowej wykonywalności. W dwa tysiące siódmym roku chińskie władze zakazały buddyjskim mnichom reinkarnacji bez pozwolenia rządu. Bez zgody władzy nie można także rozpoznać Buddy w kolejnym jego wcieleniu.
W Tokio, w Japonii, tańczenie w klubach jest zakazane. Prawo zezwala jedynie na zabawy w klubach posiadających specjalną licencję i tylko do północy. W kraju kwitnącej wiśni wzbroniona jest także otyłość oraz obowiązuje nieformalny zakaz wykorzystywania przez pracownika wszystkich dni urlopu. Wykorzystanie całego urlopu budzi powszechne zgorszenie. I pomyśleć, że mogliśmy być drugą Japonią. Na Filipinach natomiast panuje dziwny zwyczaj poruszania się, a raczej zakazu poruszania się samochodów. Auta z rejestracją zaczynającą się od jeden lub dwa nie mogą jeździć po ulicach w poniedziałki. Trójki lub czwórki we wtorki, te z piątką lub szóstką w środy, te z siódemką lub ósemką w czwartki, a oznaczone dziewiątką lub zerem jako pierwszą cyfrą nie mogą poruszać się po drogach od siódmej rano w piątek do dwudziestej czwartej w niedzielę. Władze filipińskie zakazały latania samolotami pasażerskimi spadochroniarzom. Zakaz wprowadzono po tym, jak jeden ze skoczków chciał uprowadzić samolot, grożąc pilotowi granatem, po czym zabrał pasażerom pieniądze oraz kosztowności i wyskoczył z samolotu. W Tanzanii maksymalna długość włosów, jaką można posiadać, wynosi trzydzieści sześć centymetrów. Również tam obowiązuje dość specyficzna przysięga małżeńska, którą musi złożyć pan młody, aby uniknąć więzienia. Brzmi ona następująco. Niech się wykrwawię, niech mnie piorun roztrzaska, niech mnie zeżre krokodyl, niech ogłuchnę i oślepnę, niech stanę się żebrakiem, jeśli oszukam lub opuszczę żonę. Obowiązuje tam również nie tyle przepis, co zwyczaj obcinania męskości gwałciciela. Tego rodzaju praktyki można odnaleźć także w innych krajach afrykańskich. W Tanzanii kategorycznie zakazane jest ponadto noszenie spódniczek mini. Kobieta za karę może trafić do więzienia. Właściciele domów publicznych w Tajlandii zakazali prostytutkom otwierania butelek za pomocą pochwy. Ta niebezpieczna sztuczka często kończy się zranieniami. Proceder musiał przybrać chyba dość duże rozmiary, gdyż zwolnienia lekarskie z tego powodu nie są honorowane. Król Tajlandii, którego nazwiska nie jestem w stanie odczytać, wydał służbie zakaz dotykania dłonią szklanek, z których korzysta królewska rodzina. Tutejsze prawo ma także dość ciekawy zapis dotyczący zakazu opuszczania domu bez założenia bielizny. W Singapurze nie wolno importować, sprzedawać, wwozić do kraju dla własnego użytku i przede wszystkim żuć gumy do żucia. Zabroniono również chodzenia nago, nawet we własnym mieszkaniu. Powód? Zakazana jest pornografia. W Singapurze dodatkowo karane jest niespuszczenie wody w publicznej toalecie oraz obowiązuje zakaz oddawania moczu w windzie, a urządzenia te wyposażone są w czujniki moczu.
W Arabii Saudyjskiej, co raczej nie dziwi, nie wolno nosić krzyża na szyi ani przechowywać w domu Biblii. Nadal praktykuje się tam również karę śmierci za kontakty homoseksualne. W Iranie zakazane jest obejmowanie się par na ulicy i publiczne całowanie. Najniższą karą za te przewinienia jest trzydzieści pięć batów. Także w tym kraju nie można korzystać z gazety w toalecie, bowiem może znajdować się w niej zdjęcie imama lub wersy Koranu. W dwa tysiące dziesiątym roku irański rząd zatwierdził listę odpowiednich fryzur dla mężczyzn. Nie znalazły się na niej włosy długie, rozpuszczone, spięte w kucyk, ostro postawione do góry na żel oraz mulet, czyli tak zwana fryzura na czeskiego piłkarza. Egipski parlament postanowił z kolei, dość zresztą liberalnie, że kobieta będzie mogła skarżyć do sądu męża, który nie pozwala jej podróżować. W Tunezji natomiast kobiety Tuaregów, pustynnych koczowników, mają bezwzględny zakaz spoglądania na obcych mężczyzn. Amatorzy teatru i kina w Bengalu w Indiach pozbawieni są przyjemności oglądania scen pocałunku. Ministerstwo Oświaty twierdzi, że sceny erotyczne zmiękczają mózg. W Libii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku sąd, zgodnie z prawem islamskim, skazał na miesiąc więzienia psa, który pogryzł człowieka. W Korei Południowej policjanci mają z kolei obowiązek zgłosić wszelkie łapówki, jakie dostali od kierowców. W wielu miastach i wioskach Afganistanu mężczyźni bez bród nie mają prawa do pracy i żadnych usług. Urzędnicy państwowi muszą ponadto w czasie pracy nosić turbany. W Nowej Gwinei zapłata za ślub z tak zwaną nową narzeczoną to dwieście czterdzieści dolarów, pięć świń i jeden ptak. Dwie świnie, ptak i jedyne trzydzieści zielonych wystarcza, aby zapłacić za żonę z odzysku, czyli rozwódkę lub wdowę. Nic nie płaci się za byłą dwukrotną mężatkę. W Suazji król Mswati trzeci wprowadził szereg praw mających na celu utrzymanie tradycyjnych wartości. Między innymi zabronił kobietom noszenia ubrań uważanych za męskie, czyli na przykład spodni. Anwar Ibrahim, szef resortu finansów Malezji, wydał swego czasu zakaz hodowania kwiatów w doniczkach. Minister nakazuje obywatelom uprawiać w doniczkach warzywa. Indianki z plemienia Yanomami, żyjące w Wenezueli i Brazylii, mają zakaz rodzenia dziewczynek. Za urodzenie dziecka płci żeńskiej grozi publiczna chłosta. I to, moi drodzy, byłoby w zasadzie na tyle. Jeżeli słyszeliście bądź spotkaliście się sami z jakimiś nietypowymi regulacjami prawnymi, piszcie w komentarzach. Pośmiejemy się razem. Pamiętajcie o łapkach i subskrypcjach, które umilą twórcom dalsze działania i ucieszą oko. I trzymajcie się zdrowo w tych ciężkich czasach. Do usłyszenia.